Witam serdecznie na moim kolejnym gameplayu z Battlefield trzy. Dzisiaj powracamy sobie do korzeni, czyli do Strike at Karkand. Dawno w tą mapkę nie grałem, oj bardzo dawno, a gierka jest fajna. Jak widzicie, mam kamerkę teraz. Jest to dodatek do Milis Action. Jakoś nie miałem wcześniej okazji tego wykorzystać. I teraz nagrywam z kamerką, także to co kiedyś dawno, dawno temu... Uuu, źle zrobiłem na helikopterze. A, i przeciwlotnicze wziąłem sobie te. Czyli oto bardzo dawno temu prosiliście, żeby była kamerka. No i jest. Lepiej późno jak wcale. No właśnie, ja mam przeciwlotnicze, nie wiem dlaczego wziąłem. Na szczęście to nasz. Tutaj też jest nasz. No to lecimy. Mamy przyjęcia dwie. Tutaj nie jest nasz. Aż właśnie, i tu się kurna ten, no dobra. Doesn't matter. Zrobimy to inaczej. No dalej, ile można czekać, kurde. Dobra, tu zrobimy sobie w ten sposób. Tu jest wszystko w porządku, ale tutaj musimy wziąć sobie nie kuszę, a R P G. Właśnie. A R P G. No teraz to już nie dostanie, bo musiałby się cud stać, żeby dostał. Aj, myślałem, że pojedzie dalej. Kurde, on stanął w miejscu. To szmata. No dobrze. Ja pierdolę. Aj, to jest ten. Ja pierniczę, to jest normal. No tak, to tak sobie nie pogramy. Musimy to inaczej rozegrać, bo tutaj trzeba ładować trochę w gościa, zanim pójdzie na dno. Dobra, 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 dobra. We have lost the base. Cholerny świat. Dawaj chociaż dobry granat, nie?
Cholera jasna, tam gdzieś był, kurde no. Da fuck. Dobra, nie to, deploy. Deploy. Ja pierdolę. Spierdzielamy. Alem się władował. Na minę. Ja pierniczę. Kawał drogi trzeba biec. Chyba komuś coś się zacięło, co? Tam ile ich jest, ja pierdzielę. O, tam snajper. Proszę, proszę. No, co jest, kuźwa? A tutaj jakby się... Nie no, kurde. A, już wiem, dlaczego mam trzy miny. Już wiem, dlaczego mam trzy miny. No co z tego, że go trafiłem jak kurka wodna. Dawaj, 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 jeszcze raz. Pięknie. Jeszcze raz i powinno by mu wystarczyć. Ale tym razem nie trafiłem, a to dziwna sprawa. Tutaj napierdala. Gościu. No właśnie. Kill assist, no to dobrze. No i dawaj, dawaj, dawaj. Szmata snajper. Szmata snajper, no. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Aha, no tak, nie mamy już nic. Ja pierdzielę, no. Ciężko zabić gościa. Gdzie ten gość się schował? No, gdzieś tutaj. No ale tak, już snajper tu mi napierdala. Ja pierdolę. No. Chuj, uparł się na mnie i tyle. To za kurna mędy. Nie mam już er pe gów, nie mam min. Nie mam nic. To bardzo niedobrze. Zobaczmy, co się tutaj dzieje. Tu, tu, tu.
No tutaj to mnie rozwalą momentalnie, dlatego że kurde. No ale dobra, ryzykujemy. Za dużo ich to było. Tak w sumie na pałę wleciałem. Wszystko się poprzestawiało, wszystkie ustawienia mi potem jak się włamali ja na serwery, słuchajcie, i dlatego kurna teraz wszystko mam inaczej. Nie to, o tutaj. To chciałem. To chciałem. Właśnie to. Ja pierdolę. Ale naparzają. Dzierży, dzierży! Kurwa. No, dalej długo jeszcze będę czekał na to, żeby się móc odrodzić? Dobra, chuj tam. Ty pierdzielaj. Kutafonie. Okej, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Ładuj. No wchodź, chodź, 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 szybko. Chciałbyś. Nie ma tak. Ja pierdzielę. Co za cham. Oho. Bum! Poszedł. Won. Miny się przydały. No.
Dobra. Pilnujemy. Pilnujemy, pilnujemy. O, o! Tam nie ma, nie naszych. Dobra. Dawaj, suki. Tam ktoś jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Tu będzie szedł. O. Dobra. No i gdzie jesteś? Naładowany, dobra. No, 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 no. No, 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 no. No tank, dawaj tank. Ja wiem, że tank. Tutaj nic nie ma. No min już nie mam, żebym miał tutaj jakieś coś na naładowanie nabojów. Ty. Tam są, kurna, gnoje. Tu są gnoje. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, pięknie. Zaraz mi braknie ammo, słuchajcie. I się na tym skończy. O kurwa, ale... Gdzie jest snajper? Tu. Za wysoko. Tak powinno być dobrze. Nie. Hahaj, prawie. Dobra. Dostał. Snajper. Ammo potrzebuję. Potrzebuję ammo, kurde. Trochę przykampiłem, przyznaję. Ale tu przy minami obstawili, kurde. No ale to trzeba bronić tutaj flagi, także tu się nie ma co dziwić. Dobra.
Dobra, tutaj jesteśmy czyści. To trzeba wejść tutaj. No i dawaj do góry. Napieraj, Żusto, napieraj. Dobra. Tararara. Tararara. Bronimy tutaj nie ten. Nie oddajemy, kurde. Nie ma, że boli. Ale chujowy celownik mam. Ja pierdzielę. Niedobrze. Tu będą chcieli wejść. Na bank. Albo nie. Kurde no. Tam snajper. Znowu. No ale nic, obronimy może. Ile zostało? sto siedemdziesiąt dziewięć. Jeszcze trochę wam powiem szczerze. Jeszcze trochę. Dobra. Tak zrobimy. Kurna mać. Kurwa! Ja pierdolę, tam gdzieś napieprzają. Dobra. Snajper tam jest, kurde. Dobra, podżywiamy chociaż kogoś. No, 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 no. Dobra. Ja pierdzielę, ale napierdzielają. Ostro. A temu co się stało? No dalej, dalej, dalej. <clears throat> Czekajcie, oprę się, bo mi niewygodnie. Dobra. A kurwa, ale tam ich rozjechali. Niestety. No, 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 no. Chodźcie, wchodźcie.
No to kurwa po nas. Czołgiem tu się wpieprzą zaraz. Tu był jeden do odrodzenia, patrz. No i teraz mnie załatwili, ale dobra. Mi się i tak ammo kończyło. Medykiem się nie uśmiecha być. No dalej, ile można czekać? Come on, come on! Come on, come on! No, no, no. Kurwa. Ja pierdzielę, ale mnie dopierdzielił. Czołgiem tu wjechał. Trzeba było minki postawić, no. Nie ma tego. Leci do podłożyć, kurde! Oj chuj, będzie. Kurna, po co zmieniałem tą pieprzoną bazukę? Po co to robiłem, się pytam. Ach, kurwa. No i po nas. Chuj, przegraliśmy. Przez głupotę, kurde. Przez kuźwa głupotę. Wypieprzamy. C D C, czyli kurna jeszcze raz. No dobra. Gdzie ta szmata była, kurna, że tak powiem? Tam na górze, cholera jasna. No i po nas. Fuck, przegraliśmy. Pizdu. No dobra, nic. Dzięki wam za gameplaya. Trzymajcie się i do następnego razu. Hej.